To nie była rozmowa kontrolowana, to była utrata kontroli na żywo. Bogucki wszedł do studia spokojny, uśmiechnięty, a redaktorka od Tuska była przekonana, że to ona będzie prowadzić ten taniec. Wystarczyło jednak jedno celne zdanie, potem drugie i role odwróciły się błyskawicznie. Ironia Boguckiego była chłodna jak stal, a pytania redaktorki zaczęły brzmieć nerwowo. Każda próba przerwania kończyła się jeszcze mocniejszą ripostą. W studiu zapadła cisza, taka nieprzyjemna, bo wszyscy już wiedzieli, że tego nie było w scenariuszu. Lecimy!
Ale jak będzie prawo do informacji medycznej, prawo do pochówku, prawo do dziedziczenia, to jak rozumiem, prezydent podpisze taką ustawę.
Jeżeli będzie prawo do informacji, chociaż dzisiaj można normalnie zasięgnąć informację, jestem w związku małżeńskim, także podpisuję zwykle swojej żonie, żona podpisuje mnie, rodzice podpisują mnie, ale jeżeli to jest jakiś problem, to myślę, że to jest właśnie jedna z takich spraw, w których można by było to postępowanie ułatwić.
No nie ma, no ale nie można, tak? Partnerzy.
Ale dlaczego mają związki, które normalnie mogą zawrzeć związek cywilny, mówię o związkach kobiety i mężczyzny, korzystać
Bo są jeszcze związki jednopłciowe.
na przykład z różnego rodzaju ułatwień czy też przywilejów podatkowych. To rodzina daje społeczeństwu dzieci, to te dzieci są przyszłością narodu, więc naturalną konsekwencją tego jest to, że korzystają z przywilejów.
Ale są też związki jednopłciowe, tak?
Więc jak są związki, odpowiadam.
I w tych związkach jednopłciowych też są dzieci, na przykład z poprzednich związków.
Ja do związków jednopłciowych podchodzę z szacunkiem, to są dorośli ludzie, jeżeli nie sieją jakiejś propagandy, jeżeli nie robią obscenicznych marszów i nie próbują narzucić swojego sposobu myślenia czy swojego sposobu życia, to ja do tych ludzi nic nie mam. Szanuję ich tak samo jak wszystkich innych.
Ale powinni mieć możliwość zawierania takich związków, czy nie?
Ale w Polsce konstytucja stanowi, że małżeństwo jest związkiem kobiety i mężczyzny.
Pan wie, co jest jako prawnik.
Kobiety i mężczyzny. Nie kobiety i kobiety, nie mężczyzny i nie mężczyzny.
Nie, ale pan wie, co jako prawnik, co jest w Konstytucji. W Konstytucji jest napisane, że związek kobiety i małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny jest pod szczególną opieką i ochroną państwa.
Dokładnie tak.
Czyli między innymi, tak, czyli między innymi to, że jest wspólne opodatkowanie, to jak rozumiem, jest to ten przywilej dla związku, który może dawać społeczeństwu dziecko, tak?
Dosłownie cytat.
Potomstwo jakieś i społeczeństwo dzięki temu zachowuje ciągłość.
Dokładnie. Dokładnie tak.
No to opodatkowanie, co też mnie dziwiło podczas tej debaty, że to opodatkowanie budziło dużo mniejsze uwagi niż na przykład nazwa związek partnerski, bo tego nikt nie kwestionował, ani prawica, ani centrum.
Ale pan prezydent od samego początku znowu bardzo jasno, konsekwentnie, bez żadnych wątpliwości mówił, że nie może być tam ideologii i nie można próbować stawiać pierwszych kroków do tego, żeby, krótko mówiąc, to już są moje słowa, zaatakować instytucję małżeństwa. Nie ma potrzeby nazywania związku partnerskiego.
Ale kto atakuje?
Pan prezydent mówił o osobie najbliższej. Jeżeli te osoby pozostają w takich czy innych bliskich relacjach ze sobą, są dorosłe, nie robią nikomu krzywdy, to jest to ich święte prawo w wolnym kraju. Natomiast nie mogą korzystać z przywilejów takich jak małżeństwo i nie mogą zbliżać się w tych związkach do małżeństwa.
A czy obywatele są równi wobec prawa? Czy obywatele są równi wobec prawa?
Obywatele oczywiście, że są równi wobec prawa.
No to pary jednopłciowe, które płacą w Polsce podatki, powinny mieć takie same prawa jak pary heteroseksualne?
Czy te pary jednopłciowe mogą dać społeczeństwu, narodowi dziecko?
A małżeństwo, które nie ma dzieci, jest gorsze od tego, które nie powinno mieć małżeństwo, które nie ma dzieci, możliwości wspólnego rozliczania?
Nie. Ale małżeństwo przynajmniej nie, absolutnie nie, absolutnie nie. Ale przynajmniej potencjalnie może dać to dziecko i na pewno na gruncie obecnych przepisów może również przysposobić, czyli adoptować dziecko. Pewnie się zgodzimy. Na razie polskie prawo, polskie przepisy nie pozwalają na adopcję i mam nadzieję, że nie będą pozwalać na adopcję parom homoseksualnym. Jeszcze raz podkreślam, polska konstytucja jasno mówi, czym jest rodzina, czym jest rodzicielstwo, czym jest małżeństwo i czym jest
Ale nikt nie mówi o małżeństwach. Projekt jest o statusie osoby najbliższej.
macierzyństwo. No ale pani redaktor, przecież jakby tutaj zrozumienie pana prezydenta, ale także to, co ja przed chwilą powiedziałem, jest naprawdę duże dla tych ludzi, którzy chcą żyć w taki sposób, jak uznają za słuszne. Natomiast nie można próbować gdzieś bocznymi drzwiami poprzez bypass dochodzić coraz bliżej do instytucji małżeństwa, bo to jest zgubne. Bo to jest zgubne. A poza tym jest to próba takiego no, mniej lub bardziej sprytnego omijania.
A dlaczego to jest zgubne?
No dlatego
Brytyjscy konserwatyści, premier David Cameron wprowadził małżeństwa osób tej samej płci i mówił, że on jako konserwatysta jest właśnie za tym, żeby zawierać rodziny, żeby zakładać rodziny.
no, pan premier Cameron już od dłuższego czasu nie jest premierem. My w Polsce mamy swoją tradycję, swoje zwyczaje, swoje przewidywanie przyszłości, swoje społeczeństwo i swój naród. My nie jesteśmy pelikanami, którzy musimy łykać wszystko to, co wpada od nas, do nas z zachodu. My także tego zachodu czegoś możemy nauczyć, tak jak uczyliśmy, chociaż po nie w czasie ta nauka.
Francuzowi jeść widelce.
Nie, po nie w czasie ta nauka, że Rosja jest neoimperialna i że nie warto robić z nimi na przykład Nord Streamu, który robili Niemcy. Gdyby nas posłuchali, to być może nie byłoby wojny, a na pewno nie mielibyśmy tego rodzaju problemów.
A pan się zgadza z prezesem Kaczyńskim, że Niemcy i Francja chcą nas pozbawić polskiej państwowości?
Nie chcieli nas słuchać. Niemcy i Francja mają swoje interesy i realizują je bardzo twardo, bez względu na to, jakie są interesy Unii Europejskiej. Ten Nord Stream, o którym przed chwilą mówiłem, i jedynka, i dwójka jest dokładnym odzwierciedleniem tego. To znaczy, jeżeli w interesie niemieckim było Zrobienie biznesu z putinowską Rosją, to nad głowami nie tylko Ukraińców, którzy nie byli w Unii Europejskiej, ale dzisiaj muszą walczyć z reżimem Putina, ominęli.
No tak, Polskę i Ukrainę Nord Stream 2 ominą.
No to był interes europejski?
Tak.
Nie był to interes europejski. Więc jeżeli prezes Jarosław Kaczyński mówi o tym, że tamte państwa realizują swoje interesy, a Polska jest rynkiem zbytu, Polska.
No nie, prezes powiedział, że oni chcą zlikwidować polską państwowość. No to jest różnica między realizowaniem swoich interesów.
Nie, no chcą, prezes mówi, i ja się z tą koncepcją zgadzam, pan prezes mówi o tym, że rozszerzanie kompetencji często pozatraktatowych Unii Europejskiej, że wpuszczanie na polski rynek w sposób nieograniczony na przykład firm i koncernów niemieckich, francuskich, które płacą podatki nie w Polsce, tylko płacą w swoich krajach, jest ewidentnie ograniczaniem polskiej suwerenności, polskich możliwości, polskich nadziei, polskiej przyszłości.
Dzisiaj w Unii to chyba mamy większy problem z towarami z Chin, które nas zalewają, a kiedy były wiceminister sprawiedliwości oskarżony o nieprawidłowości przy przekazywaniu pieniędzy na zakup Pegasusa z Funduszu Sprawiedliwości, a nie z budżetu, mówi: wszyscy won. O sędziach to takie plany, jak PiS dojdzie do władzy, to wszyscy sędziowie jednego dnia won. Pan jako prawnik, to co o tym myśli?
No ja między innymi ale także te rady, które już niebawem powstaną przy panu prezydencie i przede wszystkim ta Rada do Spraw Naprawy Ustroju Państwa, przygotujemy panu prezydentowi propozycję w uzgodnieniu z panem prezydentem dotyczącą naprawy tego chaosu bezprawia, który wprowadza ten rząd. Zobaczymy, jak rządzący odpowiedzą, jak odpowiedzą ich koalicjanci, jak odpowie polski Sejm. A minister Woś jest dzisiaj w sposób taki ordynarny, bezczelny, upokarzany, próbuje się go ścigać za co?
Ale ja o co innego pytałam. Mhm.
Za to, że minister Woś pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości, czyli ze Skarbu Państwa,
Nie, z funduszu celowego.
przekazał na instytucję CBA, czyli Skarbu Państwa, przez to uzyskał korzyść majątkową, a jednocześnie stracił Skarb Państwa. Przecież to jest jakaś gigantyczny piramidalny absurd.
Ale czyli ty, autorem tego absurdu, ale moment, moment, nie, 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 nie.
Znaczy pieniądze, które cały czas są w Skarbie Państwa, nie trafiają do kieszeni ministra Wosia, tylko dla służb.
I pan wie jako prawnik, że w ustawie jest napisane, że CBA jest finansowane z budżetu.
Dziękuję, że pani to powiedziała, bo pani...
Pan Patkowski, który był rzecznikiem dyscypliny finansów publicznych w waszym rządzie, powiedział, że to było złamanie dyscypliny finansów publicznych, co się tutaj wydarzyło.
To proszę pytać pana Patkowskiego, ja się z tym głęboko nie zgadzam, a już odpowiem dlaczego.
No ale
Bardzo merytorycznie. Dziękuję, że pani ten merytoryczny wątek wprowadziła, bo on jest istotą tego zarzutu, absurdalnego, głupiego i politycznego.
proszę bardzo.
A dlaczego? Już odpowiadam. Dlatego, że w przypadku innych służb, polskiej policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, Służby Więziennej, zapisy są identyczne. To znaczy, że są finansowane z budżetu państwa. Ergo, gdyby przyjąć tego rodzaju interpretację, to tylko budżet państwa mógłby finansować służby. Zadam pytanie, czy te służby są finansowane na przykład ze środków unijnych? Tak są. Czy te służby są finansowane na przykład z tak zwanych środków norweskich są. Czy w takim razie to jest przestępstwo?
Ale to wasz rzecznik dyscypliny finansów publicznych się pomylił?
Widzi pani? Widzi pani? Ale to proszę, no, w mojej ocenie głęboko się pomylił.
Wasza minister finansów powiedziała,
Ale jaka nasza minister finansów? Dzisiaj nie mamy ministra finansów.
przesłuchiwana przez, ale kiedy byliście, kiedy przesłuchiwana przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa powiedziała, że gdyby ona wiedziała o tym, że ma być w ten sposób przekazane, mają być środki na zakup Pegasusa, to by się na to nie zgodziło.
A dzisiaj nie mamy ministra finansów. Ale to proszę pytać te osoby, które w ten sposób się wypowiadali.
Ale to wszyscy się mylą, czy dzisiaj szukacie po prostu jakiegoś...
Ale nie wszyscy się mylą. No pani przed chwilą powiedziała, jestem prawnikiem.
Ale cytuję panu,
Ja pani powiedziałem bardzo dokładny przykład kilku służb podlegających MSWiA, które mają dokładnie te same zapisy, jeżeli chodzi o finansowanie, jak Centralne Biuro Antykorupcyjne i są finansowane ze środków nie tylko z funduszu, który jest w budżecie państwa, tylko ze środków zewnętrznych, norweskich czy europejskich.
ale z Funduszu Sprawiedliwości nie są finansowane, bo to jest fundusz celowy. To jest fundusz celowy, tak? A fundusz celowy ma to do siebie, że w konkretnym celu się go powołuje.
Ale ustawa na to pozwalała. I zarzut nie jest tego, że chodzi o że minister Woś nie zrealizował celu.
Znaczy nie pozwalała, bo skoro mówił rzecznik dyscypliny finansów publicznych, że nie pozwalała, no to chyba nie pozwalała.
Nie chodzi o to, że minister nie zrealizował celu funduszu, tylko chodzi dokładnie o to, że te środki nie były tak w tym twardym budżecie, tylko były w funduszu, który jest w szeroko rozumianym budżecie. O to chodziło. I już wytłumaczyłem, dlaczego to jest bzdura i dlaczego to jest polityczny zarzut.
Nie, w funduszu celowym.
I proszę zauważyć, jeżeli mówimy o 25 milionach złotych, to gdyby ten zarzut był twardy, to przy 25 milionach złotych prokuratura Bodnara i Żurka nie występuje o tymczasowy areszt.
Im dłużej trwała rozmowa, tym bardziej było widać, że Bogucki nie odpowiadał na zaczepki. On je rozbrajał, bez krzyku, bez emocjonalnych wybuchów. Zostawiał fakty na stole, a potem patrzył, jak druga strona próbuje je sprzątnąć pod dywan. Bez skutku. Redaktorka coraz częściej wchodziła w słowo, zmieniała ton, przyspieszała pytania, jakby chciała zagłuszyć to, co już padło. A Bogucki tylko sięgał po kolejne argumenty i dokładał je z uśmiechem, punkt po punkcie. W pewnym momencie nie chodziło już o odpowiedzi, tylko o opanowanie sytuacji, które wyraźnie się wymykało. To był ten moment, gdy zamiast kontrargumentów pojawiła się frustracja, zamiast rozmowy nerwowe reakcje. I właśnie wtedy stało się jasne, kto kogo gasił. Nie było triumfalnych gestów. Była cisza po ripostach, była konsternacja i poczucie, że plan się posypał. Bogucki nie musiał być wyrzucany. Wystarczyło, że został do końca sobą, spokojny, ironiczny i bezlitośnie konkretny. A studio zapamiętało to jako moment, w którym narracja władzy rozsypała się na oczach widzów bez jednego podniesionego głosu.